Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Olimp Grodków wygrał drugi ogólnopolski turniej piłki ręcznej chłopców Aries Cup. W zawodach, które rozegrano w sobotę w hali sportowej w Baranowie, wystąpiło osiem drużyn z rocznika dwa tysiące jedenaście. Na drugim miejscu w klasyfikacji końcowej uplasowali się gospodarze, a trzecie miejsce zajęła K P R Środa Wielkopolska. Na dalszych lokatach sklasyfikowano Żagiel Dzierżoniów, Grunwald Rudę Śląską, Orła Opole, Pogoń Zabrze i drugą drużynę z Baranowa. Klub z Baranowa prowadzi Grzegorz Markiewicz, który do tej pory z sukcesami trenował zespoły żeńskie w Kępnie.
Dostałem propozycję pracy jako trener piłki ręcznej chłopców, żeby zacząć wprowadzać chłopców tutaj na tej hali. No i, i tak zaczęliśmy się powolutku bawić, zaczynamy się bawić, mamy pierwsze zespoły. E, pracujemy od dwóch lat. E, to są dzieciaki z całych okolic, tak, czy z Kępna, z Baranowa, z Mroczenia, z, My, z Myjomic, z, ze, z całego powiatu chłopcy, którzy chcą grać w piłkę ręczną. Chodzą tutaj do klubu, trenują trzy razy w tygodniu, no i, i to powolutku zaczynamy coś w tym kierunku robić.
Aktualnie w klubie są dwa zespoły, a na treningach pracuje po dwudziestu pięciu zawodników. W przyszłym sezonie drużyna zostanie zgłoszona do Ligi Wielkopolskiej.
To było zawsze moje marzenie, żeby piłka ręczna chłopców zaistniała tutaj na tym terenie. Na razie powolutku, małymi kroczkami próbujemy to zbudować, a co będzie dalej, to zobaczymy, tak? Ale cieszę się bardzo, bo coraz więcej chłopaków przychodzi na piłkę ręczną.
Najlepszym strzelcem turnieju został wybrany zawodnik Olimpii Grodków Borys Bawer, a M V P turnieju otrzymał Igor Markiewicz z Baranowa.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.